Citizeny i mocy znajdziecie na Chefe Community, link w opisie.
To były urodziny kumpla z klasy, jedenaście lat miał tort, prezenty, ziomki z budy, pokój obok, ojciec, matka, jego starszy brat. Zabrał nas po cichu na strych i uprzedził, że to nie jest zabawa dla PiS. Za mgły pamiętam, usiedliśmy w kółku na glebie, zapaloną świeczkę postawił na kartce z alfabetem. Trzymając się za ręce siedzieliśmy kilka chwil i nawet nie pamiętam, kiedy urwał mi się film. Z dwie, trzy godziny później ocknąłem się w szpitalu, przy łóżku obok mnie siedzieli mamusia i tatuś. Lekarz mówił coś o krwiaku, robili mi badania, wsadzili mnie w maszynę, która w chuj hałasowała. Po tym zajściu cała szkoła plotkowała, że podobno przy wywoływaniu duchów stała się jakaś okropność i że mogę mieć coś z głową, choć uspokajał doktor, że omdlenia w moim wieku zdarzają się non-stop. Mordo, to był dopiero początek domina, nigdy więcej już nie byłem na niczyich urodzinach, bo zaczęli mnie unikać, jakby świat o mnie zapomniał i nawet nauczyciele bali się mnie jak ognia. Nie sądziłem, że katorga dopiero się zaczęła. Rówieśnicy budowali bazy, chodzili po drzewach i mniemam, że fantazja jest normą w głowie dziecka, lecz ja dam se rękę uciąć, że wiatr coś do mnie szeptał. Raz szedłem przez cmentarz po korepetycjach z matmy, serio mi się wydawało, że słyszę jęki umarłych, że wpełzły mi do czaszki, więc przyspieszyłem kroku, by wpaść przez przypadek do świeżo wykopanego grobu. Znowu pobudka, szpital, ktoś wezwał karetkę, obok mnie siedziała mama i trzymała mnie za rękę. Lekarz wypisał receptę na senne tabletki, nie ma się co martwić, ponownie nas zapewnił. Na żadnej lekcji już skupić się nie mogłem, wszystko było niewyraźne, jakbym widział świat przez folię. W mej głowie rodziła się jakaś nowa tożsamość i naprawdę nie wiem, ile mnie we mnie jeszcze zostało. Te tabletki usypiają, lecz co noc w chorych snach ktoś mnie ciągle przyzywa, niczym matkę głodny ptak. Dosyć mam, jak to wspominam, serce pęka jak w imadle. Rodzice podczas kłótni nazywali mnie dziwadłem. Jedzenie w gardle zaczęło mi puchnąć, wszystko co chciałem zjeść waliło niczym truchło. Myślałem, że mi cuchną ręce i mam brudne palce, więc tarłem je do krwi szczotką w szkolnej umywalce. Nim w czwartek mnie odwieźli karetką na ośrodek, przeleżałem pod biurkiem nieruchomo całą środę, bo głos w mojej głowie zaczął przybierać postać jakąś bliżej nieokreśloną dziewczynkę lub chłopca. To ma dwie pary oczu, strach mnie przepełnił. Od tego dnia słyszę jego dziwny głos bez przerwy. Kazał mi nic nie mówić nikomu i siedzieć w ciemni. Powiedział, że od teraz kroczę ścieżką lewej ręki. Do dziś mnie gnębi, choć minęło tyle lat. Słyszę go, jak się obudzę, widzę go, jak idę spać. Powiedz, ile mam cierpieć, mija druga dekada, a ja dożyłem trzydziestki w zamkniętych zakładach. Zajadam farmakologiczne środki na garści, oglądam telewizję, mam twarz białą jak wampir. Czuję się jak zakładnik, bo nie ucieknę z ciała. I w końcu posłuchałem głosu, żeby zacząć kłamać na pytania psychiatry, co tam u mnie i w ogóle. Odpowiadam, że o dziwo z dnia na dzień się lepiej czuję, mogę nie brać już pigułek, wszystko jest okej. Aż zmęczony lekarz w końcu podpisał mi glejt.
Nie, nie, naprawdę bardzo się cieszę, że już panu lepiej. Życzę wszystkiego dobrego na nowej drodze życia. No i mam nadzieję, że będziemy się spotykać jak najrzadziej, prawda? No to co? Dużo zdrowia i takiej siły wewnętrznej panu życzę. Do widzenia.
Czterooka postać z moich snów odwiedza mnie coraz częściej. Ma skórę cienką jak papier, widać organy i mięśnie. Za każdym razem, gdy nie śpię, dochodzi mnie jego głos. Każe mi rozbijać okna, połykać tłuczone.